Yo, siemanko, z tej strony Guccipi i muszę wam opowiedzieć historię. Nie wiem, jak tutaj trafiłem, jestem na jakiejś bezludnej wyspie, czy duża jakby wyspa, kontynent. Nie wiem, jak się tutaj znalazłem, znaczy wiem. No opowiem wam historię. Ogólnie płynąłem sobie tak jak zawsze do mojej pracy w Singapurze. Dobra, tak to nazwijmy. No. I ogólnie coś mnie wciągnęło pod wodę. Nie mogłem wyjść tutaj. Później storm był i straciłem przytomność. No i właśnie tak tutaj trafiłem. No więc to będzie seria survivalowa. Będziemy mieć obóz przetrwania normalnie tutaj. Więc oglądajcie, będzie ciekawie. Mamy koło siebie lamy, jak dziurę. No więc ogólnie będzie fajnie. Więc w tym odcinku będziemy no pierwsze przyrządy robić. No, wiecie co. Nie wiem. Ja ogólnie dawno nie grałem w Minecrafta, więc jakbym tak nubski był, no to powiedzcie, napiszcie w komentarzu. I napiszcie w komentarzu Minecraft, to przypnę wam serduszko. No i będzie fajnie. Dobra. Dobra. Jeszcze jedno. Dobra. Spoko, spoko, spoko. Dobra, więc zebraliśmy już dwa drzewa. Co ja robię? I bierzemy to sobie. Z tego robimy tak. Bierzemy crafting. To również możemy sobie zabrać. Więc ogólnie coś tak myślę, że nasza chałupka może będzie tutaj w skale. Więc postawmy sobie crafting i patyczki od razu. I nie.
Dobra. Tutaj. Ja dawno nie grałem. Robimy sobie kilofik i bierzemy się do pracy. Może coś jeszcze znajdziemy. Powoli. O! Aha. Coś znajdziemy. No super, wodę znaleźliśmy. Więcej wody. To chyba nie jest dobre miejsce, żeby zamieszkać. A tutaj może kiedyś zaczerpniemy sobie wodę. Więc może tutaj. Tutaj będzie lepiej. Pyk. No tutaj chyba nie ma jeziora. W skale. Tutaj będzie ogólnie przejście. Tak. O, będzie się szedło. O, teraz jak się, chyba tak się robiło drzwi. No tak. Pyk, pyk. No i mamy już drzwiczki. Te drzwi to nie wiem, na razie do niczego nam są. Dobra, niech już tutaj będzie tak. Dobra, więc ogólnie coś tak myślę, że jeszcze tak zrobimy, żeby dało się skakać. Tak zawsze domy robię. W Minecrafcie jak grałem. Dobra. I mamy tutaj takie małe już pomieszczenie. Jeszcze tutaj na jedno zróbmy. Dobra. Tutaj będzie łóżko. Zobaczymy może, czy tutaj mieczyk sobie zróbmy. Możesz ty. Dobra. Zobacz, może jakieś owieczki tutaj będą. O tak, kurczak. Je. Jak w Fortnite mam Arthur Aima, to w Minecrafcie, co nie? Super. Mamy... O, jest pierwsza owca. Nice. Dobra.
O, tutaj świnia. Dobra. O nie, już zachód słońca. A jeszcze nie przygotowany. Dobra, że tutaj mam owce pod dostatkiem. No a tam jest jeszcze jedna, ostatnia. Tak <laughs> nie wylatuje mi. To by było smutne. To mam 3. Czyli już możemy sobie zrobić łóżko. Więc fajnie. No jedzenia też mamy całkiem sporo. Ja mam nasz strumień wody. Na razie tutaj światła nie mamy. Ogólnie. No właśnie, przecież możemy sobie zrobić światło. A to jak zamkniemy... O! Jednak trochę tutaj dostajemy światła. Dobra, te niepotrzebne rzeczy sobie tutaj wywalmy. Czyli tutaj do góry. Dobra. Crafting gdzieś może tutaj niech będzie. Na nim pierwszy piecyk. Dobra. Dobra. I dobra. Co my jeszcze mieliśmy zrobić? Aha, dobra. Więc to. I jak się robiło te pochodnie takie? O nie, muszę coś zjeść. Muszę coś zjeść. Dobra. To piekę na razie tak. One już są szkielety. A, najgorzej. A przecież ja mogę sobie zrobić łóżko. Ale... Co? Gdzie jest moje całe drewno, po pierwsze? Aha, przecież. Tutaj się ten... Dobra. Proszę. Mogę sobie zjeść? Dobra. To możemy już nawet zabrać.
Tak. I tak. Dobra. <clears throat> Dobra. Więc, a tu nawet jasno jest w ogóle. Nawet pochodni tutaj nie ma. Super. Ała! Enderman, super. No najlepsze połączenie, co nie? Więc tutaj może byśmy zaczęli kopalnię mieć. I się ten szkielet spali. Aha, on ma hełm, super. Jest źle. Jest bardzo źle. Gin. O nie. Enderman. Nie patrzę mu się w oczy. Na razie nie mamy co zrobić, więc może pierw trochę pokopmy. <clears throat> Też będzie dobrze. Super. A dobra, mogę sobie zrobić kamienny. <clears throat> Super. Dobra. I tutaj. Bruk. Jakby. A. Że tutaj spalę ten mieczyk. Będzie na jedzonko. A ja tutaj sobie zrobię. <laughs> Fajnie. Tutaj tak. I tutaj. No i mam mieczyk. Dobra.
Złoty szkielet. Najgorzej nie trafiłem. Dostał. Dostał. Leży. Nice. Wypadła z niego zbrojka? A szkoda. Tylko dobre zbrojki. Chodź tutaj, kurczak. Halo, proszę tutaj przyjść, panie kurczaku. Dziękuję. A, jeszcze za siekierkę zrobię. Ała. O! XD węgiel, ja go nie zauważyłem, co nie? Jak taki, jak noob. Ile jego tutaj jest? No, to teraz nam na rok starczy. No może nie na rok. Ale na trochę nam starczy. Tego węgla. O, mam 42 węgla z tej wyprawy, jakby. <laughs> Z wyprawy przy domie. Więc możemy sobie zrobić już pochodnie. Co? Aha, dobra. XD, ja tutaj dwoma patykami.
Dobra, resztę damy do... Aha, tylko na jedno wystarczy. Resztę damy do piecyka. Jak to się usmaży, to zaraz wrzucę na ruszt kurczaki. Więc tutaj jeszcze zrobimy sobie magazyn. Przy tutaj domku. Dobra. Aha, jeszcze siekierkę. Dobra. Tutaj, tak. Tak. I tak. Więc nie mogę się przyzwyczaić do Fortnite'a, co nie? Idę trochę porąbać drzewa jeszcze. Nie dosięgam. Dobra. Żeby nam na rok starczyło normalnie tego drewna. Wejść na łowy. Co to było? Dobra, więc to by był na koniec tego odcinka. To jest nasz domek, który wybudowaliśmy w tym odcinku. Trzymajcie się z łapką w górę i nara!